Cześć, witam Was, Łukasz Wrzoskowicz, Corteva AgriScience. W dniu dzisiejszym jesteśmy na plantacji ziemniaka, ale dokładniej w miejscowości Żydowo, a jeszcze dokładniej dalej idąc w gospodarstwie rolno-hodowlanym Żydowo. Co za nami? Piękna nać ziemniaka, która wygląda jak jeden idealny dywan. Pewnie pomyślicie, że jest to plantacja, która jest nawadniana. Tutaj ciekawostka, jest to plantacja nienawadniana. Jej stan jest taki obecny bez użycia jakiegokolwiek nawodnienia. Ale jeśli rozmawiamy o ziemniaku, to oczywiście na pierwszym planie stoi zaraza ziemniaka, którego sprawcą jest lęgniowiec, Phytophthora infestans. I teraz mogłoby się wydawać, że takie warunki mogą nie sprzyjać też infekcji. I tutaj też się możemy bardzo zdziwić, bo jeśli po tym okresie wysokiej temperatury przyjdzie ochłodzenie i mała ilość nawet deszczu, to pojaw zarazy będzie wręcz epidemiczny. A co ze strony Corteva AgriScience na zarazę ziemniaka? Mówi się, że rok 2023 jest to rok nowości w firmie Corteva AgriScience, dlatego też mamy nowy produkt na zarazę ziemniaka, jakim jest Zorvec Entecta. Czekajcie chwilę, pokażę. Proszę bardzo. Zorvec Entecta. Butelka akurat w tym przypadku jest to butelka litrowa, ale występują też opakowania 0,25 litra oraz 5 litrów. Jak to się ma do ilości hektarów? Dawka podczas pojedynczej aplikacji jest to 0,25, czyli przeliczając to na opakowania, aplikacja dawki na hektar, 4 hektary, jak i na 20 hektarów. Mamy dwie substancje aktywne, oksatiapiprolinę i amisulbrom. Są to substancje aktywne z dwóch różnych grup chemicznych o różnorakim oddziaływaniu na sprawcę zarazy ziemniaka. Oksatiapiprolina działa, co ważne, systemicznie i translaminarnie. Spojrzymy sobie na rośliny ziemniaka. Widzimy liście w pełni wykształcone, liście, które zaczynają nam rosnąć, jak i również liście, których jeszcze chwilowo nie widzimy, ale już one są. I co się okazuje? Oksatiapiprolina działa na wszystkie te liście. I teraz konia z rzędem temu, kto podczas wykonywania zabiegu samą substancją o działaniu kontaktowym da radę pokryć te wszystkie liście, a zaraza czeka. Co ważne i bardzo istotne w przypadku tego produktu, w skali Euroblight, bo posługujmy się niezależną jednostką badającą, produkt wykazuje działanie w skali pięciostopniowej 4,9, czyli do ideału brakuje tylko 1/10 na zarazę liściową. Co ważne, jako druga ta substancja aktywna w produkcie jest zawarty amisulbrom. Amisulbrom bardzo dobrze też działa na zarazę bulw, czyli produkt Zorvec Entecta może być śmiało stosowany w tej pierwszej części sezonu, zaraza liściowa, jak i łodygowa.
Ale również w momencie, gdy już są wytworzone rosnące bulwy. I tutaj też będzie wpływał na ograniczenie zarazy bulw. Ale kiedy jest ten taki najbardziej, najbardziej optymalny moment ochrony? Jest to przełom czerwca oraz lipiec. W tym momencie może dojść do największej infekcji. A co w sytuacji, gdy w tym gospodarstwie będzie mus konieczność wykonania nawadniania plantacji, oczywiście za pomocą deszczowni? Śmiało produkt w doświadczeniach i w praktyce wytrzymuje blisko 100 litrów wody na każdy metr kwadratowy. Jest to kilka nawadniań plantacji. Nawadnianie możemy sterować, włącz, wyłącz, elektrozawór, normalny kran mechaniczny, ale w przypadku pogody czasem zdarza się tak, że wykonujemy zabieg, a za niedługi okres czasu przychodzi dość mocny, rzęsisty deszcz. I co się okazuje? W przypadku Zorveca Entecty 20 minut od zabiegu roślina jest chroniona, substancja aktywna Zorveca Entecty zostaje połączona ze strukturą rośliny, jest niezmywalna przez deszcz. A co w sytuacji, gdy mam odporność na inne substancje aktywne środków ochrony roślin lub podejrzewam, że mam tą odporność, bo spada ich działanie na mojej plantacji? Nie ma problemu. Zorvec Entecta nie ma odporności krzyżowej, czyli śmiało będzie oddziaływał na zarazę. Kolejna rzecz, bardzo, ale to bardzo ważna. Podczas stosowania Zorveca Entecty możemy wydłużyć interwał od zabiegu do zabiegu. Jest to nawet 10 dni. Przy blokowym stosowaniu produktu możemy dzięki temu uzyskać jeden zabieg ekstra, który zaoszczędziliśmy, czyli niewydane koszty poniesione na zakup środka ochrony roślin, więcej wolnego czasu dla Was po pracy, bo jednak ten zabieg jeden nam uciekł. Kolejna rzecz, macie spokojną głowę, że z Waszą plantacją nie dzieje się nic złego. Ile razy można wykorzystać Zorvec Entecta na Waszej plantacji? Jest to 1/3 wszystkich zabiegów, ale nie więcej niż 4 zabiegi podczas całego cyklu wegetacji ziemniaka. Zastosuj Zorvec Entecta na swojej plantacji i zobacz, z jaką siłą działa na sprawcę zarazy ziemniaka.